Po wyciągnięciu naklejki z tuby kładziemy ją na prostej powierzchni, może być na stole, kawałkiem papieru bądź ręcznika kuchennego. Prostujemy i taką naklejkę przykładamy do ściany. Możemy do tego użyć takiej taśmy papierowej. Przyklejamy po to, żebyśmy mogli zobaczyć, czy naklejka będzie prosto na ścianie. Ustawiamy ją sobie mniej więcej gdzie, w którym miejscu chcielibyśmy i przykładamy właśnie kawałkiem tej taśmy papierowej. Możemy odejść kawałeczek z daleka i zobaczyć, czy jest równo. No, akurat jest idealnie. Więc możemy tą taśmę teraz przełożyć sobie troszeczkę niżej, żeby nam nie przeszkadzała w tym miejscu. I od góry zaczniemy przyklejać naklejkę. Potrzebne nam będą jeszcze nożyczki i ten sam kawałek papieru bądź ręcznika kuchennego. Zaczynamy powoli, delikatnie ściągać folię transportową wraz z naklejką. Zostaje nam kawałek papieru, który odetniemy nożyczkami i przykładamy naklejkę do ściany i przygładzamy papierem. Potem wystarczy ściągnąć już tylko te dwa kawałki. Podwijamy tutaj i wyciągamy ten papier, który tu jest spod spodu. Trzeba zwracać uwagę, aby też naklejka dobrze odchodziła. O, i z tej strony będzie to dobrze widoczne. I przyklejamy jednocześnie naklejkę z folią transportową do ściany. Delikatnie, powoli trzeba sprawdzać, żeby naklejka dobrze odchodziła od tego papieru podkładowego. I teraz tak, papier podkładowy ciągniemy w dół, a w tym miejscu przyklejamy naklejkę. O, tak bardzo ładnie nam to odchodzi.
Raz za razem staramy się też mocno dociskać w tych miejscach, gdzie jest naklejka. Już możemy ściągnąć do końca papier. I teraz wystarczy rozprostować. Teraz dobrze przygładzić jeszcze w tych miejscach, gdzie jest naklejka. Będzie nam łatwiej ściągnąć całą folię transportową. Zaczynamy ściąganie od góry, tak jak zaczynaliśmy klejenie. I powolutku sprawdzamy od razu, czy naklejka nam się przykleiła dobrze. Jeśli naklejka będzie się mocniej trzymać tej folii transportowej, tak jak przed chwilą to widzieliśmy, trzeba ją tak delikatnie wrócić, mocniej przycisnąć palcem i już idealnie się trzyma. O, z tej strony poprawiamy. W międzyczasie można już też przykładzić taką naklejkę też papierem. I odklejamy do samego końca powolutku. Jeśli zdarzy nam się coś takiego, jak tutaj taki mostek, który powstał, bo ta folia pociągnęła troszeczkę tą naszą naklejkę, możemy delikatnie ściągnąć folię i ją wyprostować. Ona pójdzie tak, jak jest wycięta w takim ładnym łuczku. O.
Farba, na której kleimy w tej chwili naklejkę, jest farbą lateksową, dlatego też ta naklejeczka będzie troszeczkę się słabiej trzymała przy przyklejaniu tylko. No bo tak jak widać, to trzyma się już bardzo ładnie cała reszta, ale trzeba nad nią troszeczkę więcej popracować. Właśnie dlatego, że to jest farba lateksowa i ta naklejka na początku ma słabą przyczepność. Ważne, żeby ściągać tą folię i sprawdzać na całej długości, żeby coś nam nie zostało, bo wtedy można wzór popsuć. No i tutaj na przykład też ją możemy poprawić. Folia transportowa została ściągnięta. Teraz trzeba ją dokleić do podłoża mocniej papierem. Jeśli powstał właśnie taki mostek, tak jak podobnie tutaj też ściągamy. Ona się bardzo ładnie odkleja jeszcze. I przykładamy paluszkiem. Sprawdzamy jeszcze wszystkie miejsca, aby dobrze dolegała. Mocniej dociskamy.
Naklejeczkę mamy gotową. Mniejsze elementy naklejki, na przykład takie jak tu mamy, ziareczka kawy, możemy w łatwiejszy sposób już przykleić. Naklejkę kładziemy w ten sposób, odklejamy papier podkładowy i naklejeczka zostaje nam już tutaj, tak, na tym papierze. Dalej robimy to samo. Przykładamy, mniej więcej sprawdzamy, jak chcielibyśmy, możemy ją tak na chwilę położyć, jeśli nam nie pasuje. Możemy ją ściągnąć, bo zawsze można ją ściągnąć. I powiedzmy, bardziej będzie się prezentować w tym miejscu. Możemy sobie przyłożyć. I tak jeszcze z kolejnymi naklejkami. Postępujemy tak samo. Na przykład w tym miejscu. Możemy wykorzystać różne wielkości naklejek. Kolejna naklejeczka. Na przykład w tym miejscu. I jeszcze z jednej strony. Na przykład. Albo o, tu będzie ziareczko. I teraz zaczynamy tak jak przedtem. Mocniej przygładzić papierem, jeśli wszystko już nam pasuje. I odrywamy po kolei z każdego folię transportową. Z mniejszymi elementami zawsze jest łatwiej, dlatego jak Państwo przyklejają po raz pierwszy taką naklejkę, można zacząć od małych elementów, nawet gdzieś na boku, niekoniecznie w tym samym miejscu, gdzie będą właściwe naklejki. Przygładzamy i mamy efekt końcowy. Naklejeczka w kuchni z ziarenkami kawy.